Cześć.
Dzień dobry w kolejnym odcinku na moim kanale i jest to nowa seria. Yy, I nie wiem, mam gościa specjalnego. Możesz się przedstawić.
Cześć, jak już mówiłem, e, jestem mężem Oli. Ej, jak będziesz wycinała, nie?
Musisz się nami zajmować, tak.
To dobrze, to wytniesz to i wstawimy cześć, jestem Marcin, bo mężem Oli tak głupio brzmi strasznie. Dzisiaj gramy, mogę tak powiedzieć? I dzisiaj gramy grubą Olą, znaczy, no.
Ogólnie tak, yy, wiesz yy, o czym jest nowy dodatek?
Nie.
No to fajnie, że się mną interesujesz. Yy, to ogólnie wyszedł nowy dodatek i w nim jest rodzinna rozgrywka. I wpadłam na taki genialny pomysł.
Ano.
Zostaw tą myszkę, zostaw, zaraz będziesz grał. Wiem, że nie możesz się doczekać. Wpadłam na taki genialny pomysł, ponieważ był już test roślinki, był test zwierzątek.
No.
To teraz przejdźmy do poważnych rzeczy, czyli test symulatora życia.
No. I jeszcze jakieś bobasy były.
Roślinki nie żyją.
Takie małe dzieci też patrzyłaś? Czy to ubranka na nie patrzyłaś?
Co? Nie, ja mówię o tym, że zanim się zdecydujemy na dziecko, to <laughs> musisz nie zabić dziecka w grze, bo roślinka nie żyje, zwierzaczki nie żyją. W Simsach ogólnie dziecka się nie da zabić, więc może ci się uda go nie zabić.
Okej. Dobra.
Mam nadzieję, że ci pasuje.
Ro- rozpoczniesz, bo ja nie wiem co. <laughs> Masz minę głupią tutaj. To też wytniesz. A kiedy ona urodzi?
Nie wiem.
O Jezus Maria.
Bo chyba poród w las. Nie wiem, jak tutaj najedziesz?
Yy, szybko, co się robi?
A nie, trzeci trymestr, poród za znaki zapytania. Jak zacznie robić, to ci wywali komunikat i zmieni się nastrój. To masz potrzeby, które musisz zaspokajać.
Zero potrzeb. Szkoda, że tak w realnym życiu nie ma z tobą. A ja jakie mam potrzeby? Okej, muszę iść spać. Tak, to jest literalnie to, czego potrzebuję właśnie.
I sterowanie masz W S D. Yy,
W A S, W A S D.
tak, tak, o to mi chodziło.
Ale kiedyś tak nie było w Simsach, ja grałem w jedynkę i obrócona mysz z rewer-, rewers, ale, ale dziwne.
Ale teraz już jest. Tak. W sensie mogę ci zmienić na kamerę na łatwiejszą, ale tak, no.
A ty już się tak przyzwyczaiłaś?
Mogę ci zmienić, jak chcesz.
Bo to jest bardzo nie... Dobra. Dobra, co mam robić? Bo tak gramy i...
No, grać, zajmować się nami, żebyśmy nie umarli.
Ja grałem w Sims dziesięć lat temu ostatnio.
Yy, tak, mamy tylko pięćset simoleonów, więc myślę, że warto poszukać jakiejś pracy, bo umrzemy z głodu.
A ja nie mam pracy nawet.
No.
A ty masz dziecko z człowiekiem bez pracy?
Tak. Widzisz, wiesz, że nie lecę na hajs.
Ach.
Yy, pracy się szuka, tutaj masz.
Tutaj?
No.
A czekaj, muszę wybrać siebie najpierw, tak?
Tak.
Okej, dobra, nauczyłem się.
O nie no.
Doktor... O, mogę doktorem zostać.
Tak.
Ale to z znachorem, czy co?
Aha, bo to jest...
To jest interaktywna ogólnie kariera, czyli możesz chodzić do pracy, bo w tych nie możesz, tylko znikasz, a w tych chodzisz do pracy.
Aha. Dobra, bo... Dobra, czekaj, na szybko, na szybko, co mnie interesuje. O, ale dużo zawodów. W Simsach jeden tyle nie było. W sensie też było dużo, ale...
A to są ten, to są czasowe takie słabe, że ten, tak są awanse.
A są awanse tak jak było w jedynkach? Okej, a może w dwójkę grałem? Przecież to to samo. Eee,
Jedno po prostu jest lepiej płatne.
to brzmi fantastycznie. O, ho, ho. <laughs> Dobra, dajemy. Yy, Okej, tak tylko?
Okej. Mhm. I teraz tutaj masz...
Ale godziny pracy świetne. Jezu, jak ja bym chciał chodzić na dziesiątą do pracy codziennie.
Dobrze, tutaj musisz zjechać na dół. Scrollem zjedź na dół.
No.
I granie w gry wideo musisz, żeby dostać awans w pracy.
Jezu, ja taką idealną pracę wybrałem za pierwszym razem, żeby w życiu tak było.
Laptop jest na górze w pokoju.
A jakiś na górę.
Tu masz strzałki. Są też skróty klawiaturowe, ale
Wiesz co, myślę, że powinienem pograć to najpierw, a potem, a potem byśmy dopiero nagrywali.
tutaj jest. Nie. Nie, bo to by było za proste.
No jak, jak ja mam ekran w tamtą stronę dać?
W S D.
Nie, to myszką się powinno robić.
Nie!
Ale...
Sam jesteś głupi.
Dobra, szybko idź grać. Ej, co on robi?
No bo dałam, żeby poszedł obok, dobra.
No dobra, tam to ja sobie gram, a ty co robisz? Obiad. Jak masz potrzebę zrobienia obiadu? Nie. O, ja gram, a ty śpisz, to jest dokładnie to, co się dzieje w realu.
No chyba u nas na odwrót.
No zależy. Idź spać. O nie, ty już siku musisz?
No w ciąży jestem!
Ale to się nie wyśpi, a, a, a wsikasz się w łóżku jak ten?
E, nie, wyjdzie z łóżka i się sika obok.
Okej. A, czyli tak jak w jedynce. To teraz muszę kontrolować.
Moje potrzeby życiowe.
Okej, ale, a nie, powoli ci mija. To zdążysz się wyspać, czy nie? Tak na twoje oko.
Nie zdążę.
Nie zdążysz?
Nie.
Dobra, to się obudź.
Wystarczy, że po lewej skasujesz ten.
Dobra, to idziemy w dół. Yy, yy, ale, ale nieprzejrzyste te Simsy.
Tutaj, no.
To jest czwórka?
Tak.
U, jak można ulepszyć toaletę? Albo zrobić psikus, a nie spłuknąć wody?
Y.
E, energia.
Nie wiem, jakie tam. Zobacz, kliknij tam.
Czekaj, czekaj. Głód. Yy, głód. Nie, to potem. Yy, głód. Szybko, bo...
Lodówka jest czerwona.
Oh. <gasps> Czyli, ej, kupmy sobie taką do domu. Na prawdziwą.
Nową kupiłeś ostatnio.
Tak, ale ja chcę czerwoną, bo będę się szybciej najadał. Nie. Dobra, to głupie było. Ej, gdzie jest zjedz? O Boże.
Musisz ugotować na początku, albo tam masz zjedz po lewej.
No to w jedynce jak się szło jeść, tak, ale to on, on automatycznie wiedział, że trzeba ugotować, a teraz trzeba jeszcze zrobić...
Dobrze, ale gramy w czwórkę, a nie w jedynkę.
To gotuj. Jak chcesz gotować, to gotuj.
Yy, gotowanie też się tnie i to się później...
Co, ja już skończyłem grać? O, o, Jezu.
Czemu wyłączyłeś gotowanie?
Nie wiem. Nie krzycz na mnie.
<laughs> Jeszcze nie zaczęłam krzyczeć.
Gotuj. Dobra, ty idziesz gotować, a potem spać. A jak ugotujesz, to rozumiem, że to zjesz.
Tak.
Ale automatycznie, nie muszę tego naciskać.
Tak. Czemu, czemu klikasz krzyżyk?
Nie klikam.
Kliknąłeś krzyżyk.
Gotuj. No i ty sobie gotujesz, ja przełączam na siebie.
No nie, musisz wybrać, co mam ugotować.
Serio? No i ścięło się.
Zepsułeś grę.
Nie, kup normalny laptop sobie.
Nie krzycz na mnie, daj to. No i wybierz, co chcesz gotować, a nie krzyżyk klikasz.
Aha, bo ja myślę, że ja myślę, że to się jakoś, jakąś ten... Czemu ser jest taki drogi? Chleb mleczny bez laktozy. Chryste. A czym się najbardziej najesz?
Nie wiem.
Aha, nie mamy składniku do tego.
Nie musi, nie musi być składników, bo nie mamy włączonego tego.
Yy, co chcesz?
Co ty chcesz?
Ale to ty jesz. A to ja jem?
No, ty gotujesz.
A to nie, to ja, ty masz ugotować.
Ale możesz go gotować dla kilku osób.
Nie, ty masz gotować. Jakieś zasady muszą być.
Jak jeszcze klikniesz.
O, mamy to samo nazwisko.
No, ciekawe. Tak nierealistycznie.
A jak gram dalej? Patrz, już cały blady jestem.
Weź kliknij tam sobie na...
I czemu jestem blady? E, żyję? Czy to takie światło pada?
Światło chyba takie pada. Kliknij sobie na karierę.
No to trzeba tu inne światło dać.
Tam. W prawej na dole.
Gotowanie jest wyborne.
Lubię gotować czy nie?
Czy chcę skonsumować tę okazję i przyjąć do wiadomości, że lubi gotowanie? No, dobra, graj sobie dalej. Co ja ci będę życie układał. Idź, a potem też ugotuj. Nie, nie muszę, bo ty ugotujesz dla czterech.
Nie musisz, bo ten tak. Nie musisz...
Mogę to już zjeść?
Tak, weź porcję.
Jest.
E, tylko też musisz to chować do lodówki, bo wtedy dłużej jest świeże.
A co potem pogadać musimy? Bo towarzystwo mam niskie.
No to tak, możemy pogadać.
A, ty zaśniesz zaraz. Chodź spać, a nie żrysz tylko. A. No i znowu siku. Przecież ty dopiero... Ach.
Ale jeszcze mi nie spadł pęcherz, więc spokojnie.
Czekaj, bo ja panikuję.
Patrz, jaki brzuch wielki.
No. Ile on się naje?
I możesz żarcie schować do lodówki.
Ale się no od sałatku. Jezu, żeby się tak sałatką można było najeść owocowo.
Schowaj ją do lodówki.
Bo, bo ten? Bo umrze?
Możesz przeciągnąć, w sensie lewy przycisk myszki i przyciągasz.
W sensie... Serio? A wtedy będzie można to zjeść, nie będzie trzeba...
Tak, tak.
Ej, to się samo schowało?
Nie, ty schowałeś, w sensie...
Ale samo, w sensie...
Tak, tak, samo.
No to to jest żałosne.
W sensie ręką Boga.
No żałosne. W sumie, w sumie, w sumie
No nie musisz tak robić. Możesz mu kazać, ale możesz pomóc.
meble też stawiasz ręką Boga. Dobra, ty śpisz. A ty nie potrzebujesz towarzystwa, w sumie ja bardziej gadam.
E, dobra, to się zgadza. To chodźmy spać. I czemu ja śpię bez koszulki, a ty w... To też jest family content?
Bo ty masz gacie w serce do spania.
A, dobra. A to też ustalałaś przy wyborze?
Tak.
A, a o, ej, co to są za ludzie? Oni sobie tak biegają tutaj?
No. To są mieszkańcy miasta.
Złapię go?
A po co chcesz go łapać?
W sensie mogę z nim nawiązać interakcję?
Tak.
Yy, po co? Grubiańskie powitanie. Idź sobie, tak wyjść do kogoś na ulicy, idź sobie i wrócić na chatę.
No bo... Nie, to jest jak ktoś ci... To jak ktoś ci idzie, no wbija na chatę i nie możesz go wyprosić, to używasz idź sobie.
No i śpią. I co ja mam tu robić niby w tym momencie?
No to przyspiesz i ci szybko minie czas.
Ale dobra, no ale nie, nie, nie przyspiesz, bo zaraz się siku będzie wszystkim chciała, ja tego nie ogarnę. Patrz. Ja pierniczę, nawet się w połowie nie wyspała, już siku musi.
No bo w ciąży.
Muszę zastanowić jeszcze nad tym.
<laughs>
Uwaga, muszę zaraz przerwać. Spanie. A, szybko idź. No wiem, że się źle czujesz. Szybko. Idzie?
Idzie.
Ań! O, nie! Zdążyła?
Nie! Musisz się wykąpać i posprzątać.
Serio? Ale jest brudna. Podkurze do perfekcji. A, sama poszła.
No sama idzie się kąpać, super.
No to po co ja tu jestem? A, bo jak mi spadną do zera, to dopiero wtedy. A kiedy on do pracy jakiś idzie?
Mhm.
Czy on jeszcze nie poszedł do pracy?
No kliknij na walizkę tą do pracy, tą, tą, tą... E...
To wyposażenie.
Nie, to po lewej. No to. I pracę masz za jedenaście godzin, wtorek jed- godzina dziesiąta.
Dobra. Co ona robi? Stoi sobie, zamiast iść spać.
Tak.
Jakie to jest idiotyczne. Już się nie domyśli, że chce spać. Yy, zaraz, gdzie są potrzeby tutaj?
Zobacz, kiedy dziecko, zobacz, masz już informację, kiedy... Po... Dobra, jeszcze nie jest.
Za... Aha. Aha. A ta się kładzie. No i nie dogadaliśmy się.
<laughs> Marcin ma wrażenie, że minęły całe wieki, odkąd ostatnio czuł bliskość ze swoją sympatią.
Może to tylko paranoja, może niepokój lub... No, mniejsza. O, Marcin nie może się oprzeć ciekawości, co jego druga połówka robi oraz z kim i się spotyka za plecami. Mm.
Gdybym jeszcze wychodziła z domu.
Chcę takie gacie.
Zarosłeś! Dobrze, kupię ci. Zarosłeś, idź się ogól.
Trzeba się golić tutaj też.
No.
Oj, a można brodę zapuścić?
Można.
To ja zapuszczam, o. Dobra, towarzystwo. Y, muszę iść z kimś innym, jak się ubrać? Y, i szukaj kogoś do pogadania.
Jest godzina druga w nocy.
No to nie moja wina, że on chce pogadać teraz, no.
Idź do baru.
Y, jak się idzie do baru?
M.
M? <gasps> Możesz pomalować wilkołaka w trybie. Ej, to słyszę nas, że nam proponuje wilkołaki.
<laughs>
O, idę z nią pogadać.
Szybko! Daj mi myszkę. A, kurtuazyjne. Może być. Idź sobie. Ej, tu są jacyś faceci? Czy gdzie ty mnie zaprowadziłaś? Przepraszam.
Do klubu nocnego.
Tak?
Tak.
Jezu, myślałem... Nieważne co myślałem. Marcin czuje, że bycie kulturalnym staje się dla niego coraz ważniejsze, w związku z czym Marcin coraz bardziej się stara zaakceptować zmiany kulturalne. A on wcześniej nie był, czy o co chodzi?
Że dostaniesz nową cechę.
Aha, bo kurtuazyjne powitanie i stąd to się wzięło.
Mhm.
Okej, okej, dobra. Dobra, to już mi się znudziła, teraz ta. Aha, bo on z nią teraz gada. A to nie będzie zazdrosna?
Ale nie, nie będzie <laughs> zazdrosna. Nie będzie o ciebie zazdrosna. Możesz się z inną kobietą przywitać.
Oj, z tą jeszcze chcę.
Zobacz.
Też ma Ola.
No bo to chyba mój klon.
Pożądana lekcja. Marcin Skuteczny.
Albo nie?
Kurde, dobra, z tą się wita i z tamtą.
Czekaj, mogę jeszcze, bo tak...
Ona sama do mnie idzie, no możesz.
No tak sama idzie, bo się przywitałeś. Taki ekran nieciekawy pokazujesz. Więc jak tak przybliżysz i tak zrobisz, będzie znacznie lepiej.
O. Nie ogarniam sterowania tutaj.
Nauczy się szybko.
A, u, ja zainicjowałem rozmowę z trzema simami naraz.
Z dwoma.
No, ale w sensie wiesz, co chodzi. A on o sporcie opowiada. Blondynką na dyskotece. Gdzie jest jakaś trzecia ta?
Poszła sobie. Tam masz jeszcze przy barze osoby na górze. Po...
Yy...
Nie, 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 nie. Tam, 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 tam.
Jezu, jakie tu jest niewygodne. O, to jest ona. Ej, one są takie same?
Całkiem możliwe.
To jest błąd gry, czy ty je robiłaś, czy co to jest?
Ja je robiłam.
To jest Ola Cena, a tu jest... Czy to się...
Ja mam taką jedną rozgrywkę.
A to jest Ola Lirchings w ogóle.
Ja mam taką jedną rozgrywkę, gdzie e, wszystkie simki są e, moim pierwszym simem, którego stworzyłam. Ja tak pierwotnie wyglądałam w grze.
Zamów drinka. Nie no. Idę chlać poza domem i gadać z dziewczynami innymi. Aha, im bar zajęły. A mogę tutaj usiąść, czy nie? A, mogę, okej.
Możesz.
Ale to towarzystwo się powoli uzupełnia. O, nowa do gadania i też w ciąży. Też Ola?
E, to jest Judith Ward.
O, dobra.
I ona jest gwiazdą, więc pewnie cię obśmieje.
Yy, wyłącz blask sławy.
Nie, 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 to jest e, opcja takie dodatkowe, wyglądowe.
Zdjęcie. Jej zrobić, czy... O, poproszę autograf.
No, no bo ona jest gwiazdą w Sims świecie, więc możesz sobie z nią selfie zrobić.
To dawaj. O, następna.
Ej, tu same dziewczyny są, gdzie jest jakiś ten? O, dobra, to ja chcę z nim gadać. R. No już.
Weź dbaj o ten ekran troszkę.
Ale oni się identycznie uśmiechają.
Za trzy godziny idziesz do pracy.
Ja?
Tak.
A która jest godzina tutaj?
Szósta, siódma.
Jezus Maria. Ja ile ludzi tu się zebrało. Jakiś do domu z powrotem, bo już mu się uzupełniło w miarę.
Tutaj masz, klikasz domek albo też M I podróżuj, ale chyba łatwiej domek. Tu, tu na Simie masz taki domek mały.
Yy... Yy, siku.
Czekaj. Poród za nie wiadomo ile, okej. A jeszcze tu jak klikniesz, to on się sam wysika, nie musisz iść do toalety szukać. Widzisz, sam, sam.
Ale na miejscu? A, okej.
Nie, nie na miejscu. Musisz być wilkołakiem, żeby sikać na miejscu. Dalej tam tych szczochów nie wytarłeś.
Dobra, to teraz damy... Aha.
I miski po obiedzie zostały.
Dobra. A podkurzacz do perfekcji on też to wytrze, czy nie?
Podkurza. Odkurzaczem.
Ale to działa w Simsach?
Tak.
Okej, niech będzie. On sika na siedząco. Aha, dobra, bo to jest pęcherz. Ale, no dobra, no okej, powiedzmy. To ostatnia porcja, nie?
Mhm.
Okej, e, potem energia, czyli idź dalej spać.
Ale przecież jest dużo energii.
A jak się za zabawę uzupełnia? Grając w gry?
Grając w gry.
Okej. To idź grać w Simsy. A potem spać. Ej, a okej. O, to ty.
Ale zabawy masz prawie pełną, nie musisz jej tak szybko uzupełniać.
Mam. I potem spać dalej.
Pranie trzeba zrobić w kuchni, posprzątać.
Serio tutaj?
No. No zobacz, jak to wygląda.
Yy,
Kliknij na, na, na Sima po prostu. Widzisz, tam talerze stoją.
yy, a co robią te talerze?
Brudne. Sprzątnij. No bo po obiedzie nie posprzątali.
A, bo na, oni układają tutaj.
Mhm.
Okej, nie wiedziałem tego. I czekaj, i co mówiłaś?
Idzie teraz grać.
Okej, niech idzie grać. A potem spać, a talerze?
Jeszcze pranie.
Dobra, to się da w kolejkę. Yy, a pranie jak się robi?
No klikasz na kosze na pranie.
Yy, tutaj?
No.
Yy, o, faktycznie.
I możesz przeszukać kieszenie, to troszkę kasy zdobędziesz.
Nie chcę.
No, masz czterysta siedemdziesiąt dziewięć simoleonów.
Zrób pranie.
Poród się zaczął.
Co? Jezus Maria!
Idź ródź w szpitalu. Kliknij, czekaj, spauzuj.
Gdzie?
Urodź w szpitalu.
Okej, chłopiec czy dziewczynka?
Dołącz. Ja wiem, ty nie wiesz.
No dołącz, dołącz. A to ja stawiam, że chłopiec. A jak dziewczynka to...
I tak, teraz musisz iść na recepcję.
Yy, a, czekaj, zero, zero. Jak się zatrzymuje czas? Zero?
Nie.
Tak, a zero też się zatrzymuje.
A no może.
A, kurczę.
Na recepcję idziesz?
Tsutomu Yamaguchi. Podoba mi się. Młody dorosły. Ała.
Ale nie, zgłoś się w recepcji, tak.
Zgłoś się w recepcji? Dobra, szybko. O, szybko poszło. Myślałem, że...
O, pierwsza w kolejce.
Dzień dobry, właśnie zacząłem robić. Okej. Imię, nazwisko, numer buta, PESEL, kod pocztowy.
Czekaj. Okej.
A skąd wiesz, jaki, jakie będzie dziecko?
No bo sobie sprawdziłam, zaspoilerowałam sobie.
Ale sprawdziłaś sobie na legalu, czy przez jakiś dodatek nielegalny? To wygląda jak urządzenie do autopsji.
Przez, y,
Nie do autopsji, tylko do...
przez modyfikację.
Ona dowiedziała się, że...
Dla, dlaczego stażysta zajmuje się porodem?
Skąd wiesz, że się lu... A co to, co trudnego jest w porodzie? Kiedyś kobiety same rodziły.
Dobra, nie komentuj. Bo właśnie jej nerkę wyciągnął.
A to jest... To jest takie... Prześmiewcze, tak?
Tak.
Aha. No nie, w sumie jakby dobrze się jest śmiać z takich, z takich rzeczy i do tego luźnie podchodzić. Oj, od razu jej potrzeby wszystkie uzupełniło. E, jak córeczka.
Wymyślaj imię, a nie możesz tu poszaleć. Nie będę na ciebie krzyczeć.
Bo, no właśnie, jakieś mi się podobało. O, mi się podobało Emilia. Mogę jej nazwisko dać inne?
Możesz.
Ale nie chcę. E, Emilia, dobrze napisałem? Okej. Co? Drugą?
Co?
Ty też to widziałaś?
Tak.
Aha. Dominika, Hanna. Może być Karolina. Wszystko?
Tak, wszystko.
Uff. I rozumiem, że tymi dziećmi trzeba będzie też sterować, jak dorosną.
Tak.
No i siema, i zabieram do domu dzieci. I tak to powinno wyglądać. Nie wygląda jak stażysta. A tu już jest senior. Bo odebrał poród?
Nie wiem.
Czy to inny nam? Stwierdziliśmy jednogłośną decyzją sędziów, że kończymy ten odcinek na porodzie, bo pewnie będzie krótszy, ale my tu już nagrywamy czterdzieści minut prawie, także pa.
<laughs> To ja się już z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że gość specjalny jeszcze raz się zgodzi na nagrywanie. Jak się ten?
Dziwnie, ale może być spoko. Tylko pewnie połowa do wycięcia, to musisz